O, nie teraz. Dobra, miałem powiedzieć dopiero za chwilę, ale dobra. Znowu Park Tycoon. Ogólnie. E, jeśli wrzucę coś dzisiaj jeszcze, to będziecie to dzisiaj mieli. Jeśli czegoś nie wrzucę, to nie wrzucę już przez tydzień nic. Ok? Info. No, informuję was. Wiecie dlaczego? Tylko dlatego, żeby, wiecie, was poinformować, tak żebyście wiedzieli. No. Jak pamiętacie, ja ostatnio na coś zbierałem. I co to było? Dobra, Spiral Ride bym mógł postawić. Jest op. Taka wersja. O kurczę, taka wersja na bogato jest też. Taka wersja dla mnie. Gdzie tu jest rysować? Tutaj jest. Pyk, puffs. Jak ktoś widział mój komputer, to pewnie macie niezłą bekę. Za cztery dolary. Okej. Te roller coastery odblokowuję. Tak czy siak będę potrzebować, wiecie, dość dużo pieniędzy dla mnie. W sensie. Okej. Okej, czyli większość jest ten tak. To idzie do góry. To jest styl. Mhm. Okej. Okay. Misje jakie? O, kofę. To dwie gwiazdki potrzebuję. Dobra, to stawiam te kosze.
No, kosze się opłaca stawiać, bo inaczej będą wam śmiecić te gałgany. O, tak jak tu. Na tym chociaż nie mogą śmiecić. Polecam bardzo gierkę. A! Jo. Okej. Wiecie, pięćdziesiąt kredytów to zawsze tysiak. Hmm, nie mam Twistera. Dobra. Money, money, money. Hmm. Nie? Mhm. Czyli minimum to... Aha, to lekko lipa. Muszę to posprzątać, bo inaczej będzie mi zadowolenie im lekko spadać. To jest takie ciućki głupie. Jeju, ile tu jest tych osób? Hmm. I no obecnie mam strasznie dużo już się mało w porównaniu do tych większych, ale tak. Pięciu czeka na Space Ringi, jednego na ten, na ten. Ilu jeździ na tym? Ilu na to czeka bardziej? Obecnie czeka znowu jeden. Tu na to. Bardzo dużo tu ich łazi. Dobra, to robię tutaj już powoli, zaczynam przedłużać to. Ach.
Jakbym prosto to postawił, to by było super fajnie. Osiem. No. Zobaczmy, jakie mamy misje. A nie achievement to inwe... Dobra. Ja się inwentowało. Ja podłączę sobie tylko laptopa. Kaj się robiło inventa? Poczekajcie, ile już trwa odcinek? Jak zwykle mi się myszka musi za... No. Um. Ej, pamiętacie, jak się robił? O, w shopie. Shop. Dobra, nie wiem. Obecnie mam lipę z, z misji. No, dam radę nazbierać tam cztery tysiące. Tutaj się z tego dość szybko zarabia. Oni wchodzą, zjeżdżają. Już kolejny stoi. On wychodzi. Ten już idzie. No i tak to wygląda. Kurczę bele, co tu się dzieje już? Dobra, już Junior Coaster jest na górze. Ten takus i on spada. Space ringi rosną, czyli pewnie za chwilę coś się zamieni. Stars też rosną. Siedzenia. Jeju, czemu mam aż tyle tych? Dobra, kupuję frytki. O, karuzela będzie fajna. Do odblokowania też jest z góry w sumie. W ogóle Konrad, jak z nim grałem, to pierwsza rzecz, jaką miał, to właśnie ta karuzela, nie karuzela. No coś tam takiego i ja tego nie miałem. Wiem, co tu kitu zrobili. Że za tym się to pojawia. No, no ale dobra. Steam. I za chwilę dobiję do dwóch gwiazdek. Dajecie.
No tak, to idzie mi git. Coraz więcej gości mam. Zarabiam już też dość dużo. Hmm. Teraz pozbierałbym może na serio. Tower kosztuje dwa tysiące osiemset. To nie będzie jakiś hit, mi się wydaje. Roller coastery. czternaście tysięcy. Mhm. czterdzieści pięć, sześćdziesiąt osiem. Oj, ten dwadzieścia cztery. Ale jest przeogromny, bym musiał kupować następny ten. Oj, oj, oj. To może ten Twister. Twister mi się wydaje taki optymalny. Drop Tower. Ej, jeł Drop Towera jeszcze nie mam. No, musiałbym go zrobić. Ja mam takiego Drop Towera, później takiego fajnego. Ale ponieważ jest biedny, no to nie zrobiłbym sobie takiego fajnego. Nawet mi nie mówcie, że tyle osób idzie tutaj. Cztery. Już dwie te są w kolejce. Na jakieś, nie wiem, space ringi. Okej. Jak, jak chodzi o Junior Coaster? Czterech. Okej. Ja mam pytań. Tych tutaj też dziewięciu jeździ. Trzech w kolejce. To jest jakoś, nie wiem. Ciemno jest u mnie. A wiecie, co to oznacza? No, tak. O nie, ja będę musiał tu postawić. Obecnie jak tylko ten typ stąd wyjdzie, to będę to usuwać. Ja pierdziu. No to ona tu zostanie zamknięta. Co stanie, jak jej coś spadnie do zero?
Hm. A się tam wyciepałaś to. Dobra, ja sobie mogę pochodzić. Poczekam, aż stąd wylezie. No jakby po co wy tu wchodzicie? No wyłaź stąd! Ja pierdzielę Moes. Tam nie ma koszy, dlatego nie chcę, żeby tam byli. O, tata już mi była.